Muzeum klasztorne należące do franciszkanów znajduje się na wyspie Visovac od tysiąc czterysta czterdziestego piątego roku. W jego murach przechowywane są cenne rękopisy, zabytkowe książki oraz unikatowe eksponaty, takie jak kolekcja dokumentów znanych jako edykty sułtańskie. Zwiedzający skarbiec mogą również podziwiać bogatą kolekcję archeologiczną, a także kolekcję zabytkowych szat i naczyń kościelnych. Niektóre obiekty pochodzą z czasów rzymskich, a dokładniej z pierwszego wieku. Znajduje się tu również najmniejsza książka na świecie, która zawiera modlitwę Ojcze Nasz w siedmiu językach. Jej wymiary to trzy i pół na trzy i pół milimetra, a wydrukowano ją w Moguncji. Podsumowując, klasztor franciszkanów na Visovacu od wieków pełnił rolę duchowego centrum dla okolicznych mieszkańców.